O naśladowaniu Najświętszej Maryi Panny na każdy dzień roku. Jednej Maryi życie nauką jest dla wszystkich. Święty Ambroży. Jakiekolwiek bądź jest czyjeś położenie, zbawienie zawisło od współczynienia z łaską. Jan Chrzciciel poświęcił siebie na pobrzeżach Jordanu, gdzie Bóg chciał, aby zostawał. Z tych miejsc on nie wychodził. Sposób życia apostołów, którzy chodzili za Panem Jezusem i słuchali Jego nauk, nie zdał się mu być sposobniejszym do świątobliwości. Nie, twój stan nie jest sam przez się przeszkodą do twego uświęcenia. Ani miejsce, ani urząd nie uświęca człowieka, ale człowiek powinien uświęcić oba. Częstokroć raczej z niespokojności, aniżeli z chęci do większej cnoty, wpadają człowiekowi myśli o innym stanie niż ten, w którym pozostaje. I co za pożytek przybędzie ci z odmiany stanu? Czy staniesz się lepszym? Ze zmianą miejsca i położenia nie zmienia się wewnętrzne ułożenie człowieka i jego charakter. Wszędy nosi on ze sobą swoje przywary i występki. Siebie samego, synu, masz odmienić, a nie twój stan i urząd.